Piątkowy wieczór w 13. kolejce PKO Bank Polski Ekstraklasy. Motor Lublin mierzy się z Widzewem Łódź. Obie ekipy potrzebują punktów. Motor, aby oddalić się od strefy spadkowej. Widzew, aby zbliżyć się do czołówki. Widzew po raz drugi z nowym trenerem Igorem Jowiczewiczem. A ja przypominam, że już we wtorek Michał Ryca, więc prezes Widzewa Łódź będzie gościem naszego live'a na kanale Ekstraklasy na YouTubie we wtorek o godzinie 18. A teraz zabieramy się już za mecz Motoru z Widzewem. Gospodarze atakują jako pierwsi. Indywidualna akcja Fabio Ronaldo, ale zakończona strzałem, z którym Maciej Kikolski nie mógł mieć problemów. I wędrujemy pod bramkę Motoru. Uderzenie Szymona Czyża. Bez większych problemów radzi sobie z nim Iwan Brkic. Ten mecz rozkręca się powoli. Bergier do Frana Alvareza. Alvarez zagrał do Fornalczyka, ale Mariusz Fornalczyk zdecydowanie za lekko i prosto w bramkarza gospodarzy. Ma czego żałować i już jesteśmy pod bramką Widzewa. Iwo Rodriguez. Rodriguez wrzucił piłkę w pole karne, a tę akcję znakomicie zamyka Michał Król. Jego pierwszy gol w tym sezonie i euforia na trybunach w Lublinie. Motor prowadzi z Widzewem 1-0. To 41. minuta tego spotkania, nie ma spalonego. Zapomniany przez obrońców Michał Król pakuje piłkę do siatki. I jeszcze jedna akcja z pierwszej połowy. Po raz kolejny Fabio Ronaldo i Kikolski interweniuje. Do przerwy Motor prowadzi z Widzewem 1-0. A to już początek drugiej połowy i znów jesteśmy pod bramką Widzewa Łódź. Michał Król dostaje piłkę z prawej strony. Michał Król w polu karnym. Król Czubak zmienia tor lotu piłki i jest 2-0, ależ początek tej drugiej połowy wymarzony dla Motoru Lublin. Karol Czubak z szóstym golem w sezonie i Motor prowadzi z Widzewem już 2-0. No jeżeli goście mieli tutaj odrabiać straty, to bardzo szybko, zaraz po powrocie do gry, po przerwie, piłkarze z Lublina wybijają im to z głowy, ależ pięknie zrobił to Karol Czubak.
A więc jest 2-0, a Motor się nie zatrzymuje i w 51 minucie Karol Czubak podwyższa na 3-0. Podanie od Marka Bartosza nie było spalonego i Czubak kończy to potężnym uderzeniem, z którym Kikolski nie mógł sobie poradzić. Siódmy gol Karola Czubaka w tym sezonie. Do tej pory jak strzelał gole, to Motor ani jednego meczu nie wygrał. Tym razem zanosi się na zwycięstwo, no a Czubak jest współliderem klasyfikacji najlepszych strzelców razem z Mikaelem Isakiem oraz Jesusem Imazem. Mogło być i 4-0. Widzieliśmy przed chwilą, jak zmarnował doskonałą sytuację Marek Bartosz. Widzew od czasu do czasu już zrezygnowany też zapuszczał się w pole karne Motoru. To uderzenie Andiego Zekiriego, który wszedł z ławki rezerwowych, ale nic z tej akcji nie wyszło. I to spotkanie kończy się wysokim zwycięstwem Motoru Lublin nad Widzewem Łódź 3-0. Chyba najlepszy mecz Lublinian w tym sezonie, ich trzecie zwycięstwo. Dla Widzewa to już siódma porażka w obecnych rozgrywkach, no i pierwsza pod wodzą trenera Igora Jowiczewicza. Motor dzięki temu zwycięstwu o jedną pozycję awansuje w tabeli, natomiast do Widzewa, z którym dzisiaj wygrał, traci już tylko 2 punkty. Motor Lublin, Widzew Łódź 3-0. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.